Cześć wszystkim, z tej strony Marta, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie nieco bardziej kobiecy odcinek, bo zrobimy sobie podstawkę na toaletkę, żeby nieco ją zagospodarować, ustawić tam perfumy, pędzle i różne tego typu rzeczy, my kobiety wiemy. Także co, zaczynamy. Kawałek sklejki, drewniana listwa, piła lub wyżynarka, papier ścierny, emalia akrylowa, wybrałam biały kolor, wkrętarka i kilka śrubek. Ja sobie wymyśliłam, że moja tacka będzie miała dwadzieścia cztery na osiemnaście i taki wymiar sobie tutaj odrysuję na sklejce, żeby później ją wyciąć. Natomiast z każdej strony doliczę sobie po centymetrze, bo tutaj tyle moja listewka ma, właśnie centymetr, i ja będę ją po prostu e, przyczepiać na sklejkę, więc no z każdej strony muszę doliczyć ten centymetr. Teraz biorę listewkę i muszę e, ją podzielić tak, żebym miała dwa kawałki dwudziestosześciocentymetrowe i dwa kawałki osiemnastocentymetrowe. Więc znowu odmierzamy i później będziemy to wycinać. Ja sobie jeszcze wymyśliłam, że na dnie mojej tacki nakleję sobie taką podkładkę. To jest po prostu podkładka na stół, ale ma taki bardzo ładny wzorek w koronkę. No i odmierzę sobie znowu dwadzieścia sześć centymetrów na dwadzieścia.
Stwierdziłam, że jeszcze zrobię taki słoiczek na waciki i kupiłam już taki gotowy, przyzdobiony, ale żeby miał bardziej taki rustykalny charakter, to dodam odrobinkę sznurka. Kochani, ja już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie mi łapkę w górę, a ja życzę Wam wspaniałego dnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!